I gonitwa się rozpoczęła. Mister Ursus walczył o prowadzenie, ale tutaj nieco żwawiej Bella Antonella, Rori Star oraz Damarshal. Czwarty Mister Ursus, dalej już w lekkim odstępie No Stress i na miejscu ostatnim Bonnie Elizabeth. Bardzo ładnie Bella Antonella, polem poprawia Mister Ursus, na miejscu drugim jest Rori Star. dziewięćset metrów do celownika, konie, które szły w odstępie, No Stress, Bonnie Elizabeth dołączyły w zasadzie do grupy. Też galopują oczywiście na dwóch ostatnich miejscach. Bella Antonella lekko, Rori Star już lekko posyłana, dalej Mister Ursus. No Stress, Damarshal już dostał lekkie pobudzenie batem i jeszcze poprawia ta Bonnie Elizabeth. Bella Antonella z dużą przewagą, Rori Star wydaje się słabnąć. Finiszuje mocno No Stress. dwieście metrów do celownika, lekko galopuje Bella Antonella, ma dużą przewagę i wyścig pod kontrolą. Na drugim miejscu jest teraz No Stress i za chwilę w celowniku Bella Antonella, No Stress, Rori Star, Mister Ursus, Bonnie Elizabeth.